W ostatnim odcinku mówiłem wam, że niedługo walczę, dlatego biegam. Trochę też macham łapami w powietrzu, a czasami podnoszę kłody. Są strasznie ciężkie i nieporęczne. Mogłem jednak kupić karnet na siłownię. Już nie wspominając o tym, że musiałem ostatnio wyciągać kleszcza z dupy. A teraz rzut kłodą. Patrzcie, jak latają. Dla mnie są lekkie jak piórka. Mam nadzieję, że nie zabiłem żadnej wiewiórki. Ale unik! O nie, salto powinno być na początku. Źle to zmontowałem. Ale jestem tu zły. A teraz czas na rąbanie. I jeszcze pierdolnę tym o ziemię. Cholera, nie chciałem zdradzać tej techniki przed walką, ale trudno. Ach, trochę orzeźwienia. Ale w sumie nie wiem, czy trening w deszczu to dobry pomysł. Jeszcze się przeziębię. Jack Frost! Idę po ciebie! Link do pay-per-view znajdziecie w opisie! Dobra, dzisiaj był ciężki trening. Dziś Koksu był moim trenerem. E, jak oceniasz mój progres?
Dokładnie. Słuchaj Artur, powiem ci, że jest naprawdę dobrze. Yy, szykujemy się, wiadomo, zapaśniczo. Zapasy to też część M M A. Yy, nie będziemy tutaj zdradzać, ale wiemy, co się spodziewać po masywnym przeciwniku, także Artur będzie gotowy.
Tak, widać tu po klasycznym kalafiorze, że jest, jest już doświadczenie.
Tak, piszcie w komentarzu, czy chcecie, żeby Artur miał takie same uszy, bo to jest niedużo roboty.
To o, zrobię.
<laughs> Możemy zrobić.
Nie, dobra. I kalafior challenge będzie z, z takimi uszami.
Dokładnie. I słuchajcie, jeszcze jedno e, pytanko tutaj, Artur. Słuchaj, wiemy, że przeciwnik jest dużo cięższy od ciebie. Jak sobie poradzisz z tą różnicą wagi, czy jakiś challenge dzisiaj będzie?
E, właściwie muszę nadrobić. To będę dzisiaj jeść, będę robić e, legendarny cheat meal e, The Rocka, Dwayna Johnsona.
Bardzo dobrze.
Tak, on się składa z jakichś tam pancake'ów, brownie, chyba sushi tam jeszcze było, więc grubo, Kil kilkanaście tysięcy kalorii na pewno.
O, to chętnie obejrzymy.
Tak, e, Jack Frost, idę po ciebie dwudziestego ósmego maja, e, szykuj się, kupuj trumnę, bo będę wjeżdżać ostro.
I moja waleczka też niedługo, jeszcze wcześniej, przed Arturem.
Tak, o. Kiedy? Kiedy twoja walka?
dwudziestego drugiego maja.
O, dobra, zobaczcie, dwudziestego drugiego maja, Koksu się bije. E, ja na pewno będę oglądać.
dwudziestego.
Tak.
I dwudziestego dziewiątego idziemy na dobrą imprezkę.
Będę się wiedział. <laughs> Dobra, to lecimy.
<laughs> Siemano.
Jestem po treningu i teraz e, na pierwszy odstrzał myślę, że pójdą ciastka. Takie najfajniejsze, najlepsze ciastka są w Subwayu, takie amerykańskie, jak jada The Rock, i myślę, że to e, będzie dobre na pierwszy posiłek. E, trening w ogóle miałem na pusty żołądek, nic jeszcze nie jadłem dzisiaj. Mm, trochę soku pomarańczowego wypiłem, kawkę. No to co, jadę do Subwaya, będę jeść te ciastka i dalej zobaczymy. Ciasteczka z Subwaya. Mam do nich jakiś tam taki krem orzechowy z protein, protein, że z białkiem. The Rock też tam zawsze sobie polewał te ciastka masłem orzechowym, tym syropem klonowym. Do tego dojdziemy, do tego dojdziemy. Unboxing. Jak to kapie. Mm. Dobre życiacho. Trochę dziwnie się czuję, obżerając się jak świnia w samochodzie. O, to są moje ulubione te malinowo e, z białą czekoladą. Piję sobie też dzisiaj soczek pomarańczowy. Dużo witaminy C. Ten z Biedry ma chyba właśnie najwięcej, ma trzydzieści miligramów ma aż w stu mililitrach. Cały ten słoik ma z dwa tysiące kalorii. Ciekawe, czy go dzisiaj zjem. W sumie to przydałoby się to jakimś mlekiem zapić, bo już za słodko się zrobiło. Ja to zazwyczaj jest mega słodkie, teraz w ogóle <clears throat> nie jest słodkie. Trudne warunki są nagrywania w samochodzie. To są zjedzone. Tyle masła orzechowego, czy tego kremu orzechowego zużyłem. Jedna piąta jakaś. Są, lecę jeść dalej. Byłem na zakupach i e, są korki trochę, więc e, zjem tutaj lody od razu, takie amerykańskie. Tam The Rock też czasem szamał. Gdybym spróbował z nimi gdzieś dojechać, to bym szejka miał zamiast tych lodów. A cookie dough to moje ulubione. Cały taki kubeczek ma tysiąc kalorii. Zbyt łapczywie też nie można jeść, bo sobie odmroży język.
Jeżeli ktoś jeszcze nie jadł <clears throat> tych lodów cookie dough, to polecam. Lody to chyba <clears throat> taka rzecz, która najlepiej wchodzi tak właśnie objętościowo, bo na przykład w przeciwieństwie do jakiejś buły, która ci zatyka przełyk, to one się rozpuszczają. Można ich oszamać serio sporo. Sporo. O, prawie zjedzone <clears throat> lody. No, teraz mogę bez stresu już jechać dalej. I co? I teraz będę jeść sushi. Nagrywam trochę z Magdą. Się, wiem, że się stęskniliście za nią. Choć Magda nie jesteś. The Rock też często ma cheat meal, że sushi pierdziela.
Kimkolwiek jest ten Rock.
Magda go nie zna.
Nie wiem. Mhm.
Oglądałeś kiedyś Szybcy i Wściekli?
Tak.
I nie znasz The Rocka.
Aha, to jest jakiś aktor. No to pewnie znam, no pewnie go kojarzę. I on ma jakąś swoją specjalną dietę.
Którą przerywa, żeby się nażreć.
I to jest nie część diety, tylko część nażarcia się.
Tak, to jest cheat meal.
Dobra. Jezu, ja się przestraszyłam. Ale ostatnio szło mi tak dobrze. Dużo dzisiaj już zjadłeś?
Ciastka i lody. Więc byłem zasłodzony. Teraz trochę <clears throat> niesłodkiego.
To będzie określona ilość kalorii?
Nie wiem w sumie ile jeszcze. Ale sporo.
Ile zmieścisz?
Zaraz jem dalej. The Rock jadł pancake'i, ale nie mogłem nigdzie znaleźć pancake'ów, więc racuchy z jab- jabłkowe będę jeść. Oczywiście do tego masło orzechowe z proteinami i syrop klonowy. Także mega bomba kaloryczna. Madzio tu jest od scenografii.
I zaraz cię zabiję.
No i wiesz, ile kalorii ma słoiczek taki masła orzechowego?
sześćset? tysiąc?
Więcej.
tysiąc trzysta?
No, dwa tysiące.
Dobra, pancake'i, znaczy racuchy szamane. Mm, dobra, to, to dalej trochę popracuję i potem a, zjem coś następnego. Jeszcze nie wiem co, ale jest z czego wybierać. Dobra, trochę ochłonąłem po racuszkach. Teraz e, przyjechała pizza. Ja tu dalej cisnę przy komputerze. I co? Będę sobie szamać pizzę. No. Trochę trudno się pracuje z jedną ręką, ale e, jeszcze trudniej się pracuje z pustym żołądkiem. Zjedzona. Powiem wam, że się najadłem, że jestem całkiem pełny, a tam trochę rzeczy zostało. Jest trochę późno, ale dojadam jeszcze dwa ciastka, brownie i widziałem The Rock jadł takie francuskie tosty, to jakoś z ciasta drożdżowego. I właśnie też walił na to masło orzechowe i syrop klonowy. Mleko do popity, boshi, nie grab pies. Dobra, słuchajcie, koniec dzisiaj. Jestem mega zasłodzony. The Rock tak mega słodko jadł. Tej pizzy to ja już nie pamiętam. Pamiętajcie o, o gali F E N, na której będę walczyć dwudziestego ósmego maja. Śledźcie mnie na Instagramie, żeby dowiedzieć się, kiedy pay-per-view będzie. I wysyłajcie mi te teksty na Jacka Frosta, mojego przeciwnika. I to tyle w takim razie w tym odcinku. A w następnym odcinku zjem młotek Jacka Frosta. Nara.